Przeleciał bardzo szybko.
Ale teraz kąt był. <laughs>
Jest 29 września i w dniu jutrzejszym tutaj na lotnisku w Pile będzie ustanawiany rekord Guinnessa, a my jako filmcloud mamy przyjemność nagrywać to przedsięwzięcie. A w tym filmie pokażemy Wam, jak to robimy. Rekord ustanawiać będzie Bartosz Ostałowski, czyli nasz bardzo dobry znajomy, z którym tworzyliśmy już wiele innych projektów. Najwyższa prędkość w drifcie kierując stopą.
Co jest?
Co dziś nagrywamy?
Cinematic shoty z Bartkiem Ostałowskim. Jeżdżenie, dojeżdżanie na linię startu i palenie kapcia.
Palenie kapora?
Wow! Aż mi się we łbie zakręciło. Nie robię dubla. Nie! Nie robię dubla. Nie!
Ja pierdzielę.
O kurwa.
Dobre, dobre. Poszło.
Zdjął auto.
Skubany.
Mamy to, petarda wyszła.
Jest godzina 8 rano dnia kolejnego, rozkładamy sprzęt i lecimy z tematem.
Jest 38 stopni.
Jest 8. Jest 5 stopni.
Drugi dzień to ten ważniejszy, dzień ustanowienia rekordu. Na lotnisku w Pile został zorganizowany event, podczas którego ludzie mogli oglądać to wszystko na żywo. Naszym zadaniem było udokumentowanie całego przejazdu według wytycznych od Guinnessa. Ten projekt jest o tyle ciekawy, że mamy tutaj kooperację naprawdę wielu fantastycznych ekip. Oprócz oczywiście całego sztabu osób z Ostałowski Motorsport, jesteśmy my jako filmcloud, gdzie odpowiadamy za produkcję. Jest Will With It, Mateusz jest głównym operatorem. Wspiera nas tutaj również Igor Podgórski, jest Przemek za ten znów o dronach. Także naprawdę są fantastyczni ludzie. Fantastyczni ludzie, więc z tego musi powstać coś naprawdę fajnego. No właśnie, coś naprawdę fajnego. Oczekiwania wobec filmu są duże, więc cała ekipa z automatu nałożoną ma na siebie dość sporą presję. Jednak ma się ona nijak do presji, którą nałożył na siebie sam Bartek, wpadając na pomysł ustanowienia tak szalonego rekordu.
Co tu się dzieje? No Bartek stał, stwierdził, robimy rekord, bo ma za nudno w życiu.
No wyzwanie jest dosyć duże, bo muszę już przed strefą pomiarową być złożony pod kątem 30 stopni i całą tą strefę muszę jednym takim slajdem przejechać. Będzie tutaj wymagana na pewno precyzja. Przy tej prędkości robi się tak dosyć poważnie w tym samochodzie. Wszystko zaczyna się trząść. No tutaj mamy trochę takiego stresa.
Już?
<laughs> No.
Myślę, jak zacząć.
Dlaczego działamy i na kamerach, i na aparatach?
To nie jest przypadek, dlatego właśnie, że Canon R5 i R6, którego też mamy gdzieś tam, posiada funkcję autofokusa śledzącego pojazdy. Z kolei z kamery C70 korzystamy do tego, aby nagrywać cały event pod kątem tego, co tutaj się dzieje. Też nie jest to sprzęt, który jest przypadkowy, dlatego że mamy wbudowane filtry ND. Nagrywamy to w RAWach, w 200 megabitach. Także co, bierzemy się do pracy, ponieważ czeka nas bardzo ekscytujący dzień.
Wyszło nam słoneczko, chyba tylko na chwilę, ale już za parę chwil rozpoczynamy docelowe nagrania. Bartek właśnie za mną podjeżdża na miejsce startu. Nasi operatorzy są rozstawieni na przestrzeni całego pasa startowego. Pierwsze stanowisko to Canon R6 z obiektywem RF 70-200 mm. Zadaniem Kuby jako operatora jest nagranie samochodu od startu i dalsze jego śledzenie.
Ja już się nie zajmuję operatorką.
<laughs> No właśnie, co ty tu robisz w ogóle?
Ja jestem w ogóle kierownikiem produkcji tutaj, a ja byłem w stanie nagrać bardzo ładny przejazd. Petarda, nie?
Drugie stanowisko to Canon R5 z obiektywem RF 100-500 mm. Radek ma za zadanie niejako przejąć samochód od Kuby i dalej go śledzić.
No tak naprawdę przy takiej ogniskowej nie byłbym w stanie nigdy manualnie wyostrzyć pędzącego ponad 200 na godzinę samochodu.
Kolejna kamera to Canon C70 z obiektywem RF 24-70. Igor nagrywa reakcję ludzi na mijający ich samochód z prędkością 270 km na godzinę.
Korzystamy z 90 stopni kąta migawki, a nie standardowo ze 180. Ruch jest rwany, ruch jest dynamiczny, więc chcemy właśnie osiągnąć ten taki bardziej ostrzejszy ruch, więc to, że mamy ustawiony kąt migawki 90 stopni, jest ustawione z pełną świadomością, ponieważ właśnie chcemy osiągnąć taki konkretny efekt. Jadą.
I na samym końcu pasa startowego w strefie pomiarowej Mateusz z Canonem C70 i obiektywem 24-70 na gimbalu.
Większość ujęć w tym filmie jest realizowana na kamerach i aparatach od Canona. I z tego miejsca właśnie chciałem podziękować firmie Canon Polska za możliwość w ogóle zrealizowania tego projektu, bo dzięki ich uprzejmości, za to, że również zaangażowali się w ten projekt, możecie ten film oglądać, bo <laughs> został on zrealizowany na kamerach, które nam dostarczyli. Także wielkie dzięki Canon i oby więcej wspólnych projektów. Czemu w ogóle zdecydowaliście się, żeby robić to z nami?
No, jesteście sprawdzoną ekipą, z którą znamy się już od jakiegoś czasu. Realizowaliśmy kilka fajnych projektów. Zaufanie do tej jakości, którą reprezentujecie, zaangażowania w projekty, które tworzycie. Dodatkowo jesteście motoryzacyjnymi świrami i to nas przekonuje, że oprócz tego, że wykonacie swoją pracę dobrze, to też będziecie się przy tym dobrze bawić, a to też wpływa na efekt finalny i całe nagrania, więc
Jestem pewien, że to będzie jakby drugi sukces po pobiciu rekordu, właśnie puszczenie tego w sieć.
Mamy to. Rekord ustanowiony, film nagrany, także wielkie dzięki za oglądanie, bo to już wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że nie był on jakoś super męczący przez tą taką luźną <laughs> formę vlogową. Jeśli był, to przepraszam, jeśli nie, to bardzo mi miło. Dzięki raz jeszcze za oglądanie i śledźcie nas.